This conference will now be recorded.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Dorota Sierakowska, jestem analitykiem rynków surowcowych w Domu Maklerskim BOŚ. Zapraszam na cykliczny komentarz z rynku surowców. Patrząc na ogólne tendencje na rynkach towarowych w ostatnim czasie, widzimy przede wszystkim to, że ceny surowców, ceny towarów w ostatnich tygodniach stały się bardziej rozchwiane. Cały lipiec tak naprawdę przynosi bardzo zmienne nastroje, przynosi zarówno dynamiczne wzrosty, jak i dynamiczne zniżki notowań wielu surowców, co obrazuje właśnie indeks C R B, który widzimy na, na obecnym wykresie. Można powiedzieć w takim telegraficznym skrócie, że notowania surowców ogółem nadal poruszają się pod dużą presją podaży, natomiast punktowo faktycznie pojawiają się informacje, które sprzyjają już jakiejś konkretnej grupie surowców lub towarów, tudzież jakiemuś konkretnemu surowcowi, surowcowi, tudzież towarowi. No ale ogólnie rzecz biorąc, w ostatnim okresie raczej inwestorzy tutaj szukają jakiegoś nowego kierunku, trendu właśnie na rynkach surowcowych ogółem. Zacznijmy od spojrzenia na notowania ropy naftowej i gazu ziemnego, czyli ogólnie na surowce energetyczne. Zacznijmy od cen ropy naftowej, rozpoczynając od ropy naftowej typu W T I, czyli tej amerykańskiej ropy naftowej. Jak widzimy, ostatnio faktycznie notowania tego surowca były rozchwiane. Cena ropy poruszała się gdzieś w okolicach pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dolarów za baryłkę. I tutaj nadal widać pewną presję podażową, natomiast ostatnio pojawiły się też pewne informacje, które nieco tym notowaniom tej stronie popytowej sprzyjały. Analogiczna sytuacja ma miejsce na rynku ropy naftowej Brent, czyli tej ropy europejskiej. Tutaj również widzimy ostatnio nerwowe wyczekiwanie na jakiś istotny impuls, który mógłby doprowadzić do kolejnego trendu, a póki co możemy mówić o trendzie bocznym w takim krótko czy też term-, średnioterminowym spojrzeniu. Co się działo na rynku ropy naftowej w ostatnim czasie? No przede wszystkim mamy do czynienia obecnie w ostatnich dniach ze wzrostem napięć na Bliskim Wschodzie w kontekście Iranu, w kontekście cieśniny Ormuz, czyli takiego bardzo istotnego rejonu geograficznego z punktu widzenia i produkcji, i handlu ropą naftową, ponieważ przez cieśninę Ormuz przepływa no, znacząca większość tankowców na świecie. Natomiast ogólnie Bliski Wschód to są kraje, które produkują ogromne ilości ropy naftowej.
I Iran tutaj do nich należy. Jak wiemy, pomiędzy Iranem a krajami Zachodu relacje dyplomatyczne w ostatnich latach nie były najlepsze i to się nie zmieniło, a wręcz w ostatnim czasie ta sytuacja się jeszcze zaogniła przez to, że jeszcze na początku lipca Brytyjczycy przejęli w okolicach Gibraltaru irański tankowiec, natomiast w ostatnich dniach to Irańczycy przejmowali brytyjskie tankowce, przy czym przejęcie jednego z nich faktycznie na dłuższy czas wywołało ten obecny, można powiedzieć, spór dyplomatyczny. Brytyjczycy w odpowiedzi zareagowali propozycją utworzenia pewnej misji, która by miała w rejonie właśnie Bliskiego Wschodu, która by miała chronić tankowce zachodnie właśnie przed jakimiś wrogimi działaniami ze strony Iranu. Z kolei Iran odpowiada, że to Wielka Brytania jest agresorem, ponieważ tankowiec, który Iran przejął, nie odpowiadał na, na wezwania irańskiej Gwardii Rewolucyjnej. Na pewno w tym momencie jest to słowo przeciwko słowu i każda strona konfliktu uznaje, że to ta druga strona jest agresorem i że tak naprawdę do, do konfliktu nikt, nikt nie dąży i nikomu ten konflikt zbrojny by się na pewno nie opłacał. Oczywiście w całym konflikcie ważne są również Stany Zjednoczone, które ostatnio wspominały, tamtejsza administracja wspominała, że negocjacje z Iranem stają się coraz trudniejsze. Z kolei ostatnio pojawiły się informacje ze strony Iranu, że siedemnastu szpiegów C I A pracujących dla C I A zostało zatrzymanych w tym kraju, czego Amerykanie nie potwierdzili. A więc mamy też dużo niepotwierdzonych informacji, mamy dużo plotek i spekulacji na rynku ropy naftowej. I to odbija się właśnie na takim niepokoju inwestorów, też trochę na niepewności dotyczącej działania na rynku ropy naftowej w ostatnim czasie, dlatego że ta, ten cały kryzys nieco wsparł notowanie ropy naftowej, ale z drugiej strony wielu inwestorów wciąż nie wierzy, że on przekształci się w coś więcej, że przekształci się w konflikt zbrojny i raczej tutaj konsensus zakłada, że tutaj ten spór pozostanie sporem czysto dyplomatycznym. Jak będzie, to się zapewne okaże. Natomiast w ostatnim czasie też warto wspomnieć o powracających problemach z produkcją ropy naftowej w Libii, o tamtejszym zamknięciu produkcji na polu naftowym w El Sharara ze względu na jakieś kłopoty techniczne. Jednak i tutaj inwestorzy aż tak bardzo nie zareagowali na te informacje, ponieważ problemy z produkcją ropy naftowej w Libii są bardziej już regułą, a nie wyjątkiem w ostatnich latach. One się powtarzają, one wpływają na podaż ropy naftowej, ale już inwestorzy zdyskontowali to w cenach dawno.
Naj-, najważniejszym czynnikiem, który obecnie negatywnie wpływa na ceny ropy naftowej i powstrzymuje te notowania przed wzrostami istotnymi, są obawy dotyczące globalnego popytu na ten surowiec. Ostatnie dane makroekonomiczne na świecie są co najwyżej mieszane, czyli one pokazują, że ta sytuacja być może nie jest tak zła, jak oczekiwano, no ale jest ona daleka od idealnej i być może trzeba będzie spodziewać się tego, że ta presja na notowania ropy naftowej będzie się utrzymywać właśnie ze względu na rozczarowujący globalny popyt. Na pewno te ostatnie dane chociażby ze Stanów Zjednoczonych dotyczące popytu na paliwa nie zachwycały, mimo tego, że tam trwa sezon letni, sezon letnich wyjazdów, który teoretycznie powinien zwiększać ten popyt. A więc na razie presja spadkowa na notowania naftowej się utrzymuje, ale właśnie te chwilowe, te konflikty polityczne, te, ten wzrost napięć politycznych na świecie powstrzymują też notowania ropy naftowej przed większymi spadkami. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację na rynku gazu ziemnego, to tutaj można powiedzieć, że mamy do czynienia cały czas z utrzymującą się e, sytuacją w postaci delikatnej presji spadkowej, a w ostatnich tygodniach raczej konsolidacji w okolicach tegorocznych minimów, e, która w zasadzie wynikała z tego, że mieliśmy do czynienia ze zmiennymi prognozami pogody. Obecnie notowania gazu ziemnego w Stanach Zjednoczonych zależą w dużej mierze od pogody, ponieważ to ona dyktuje to, jak duży będzie popyt na gaz ziemny w celach klimatyzacji pomieszczeń w Stanach Zjednoczonych. No a to jest ważny czynnik, który wpływa na ceny gazu ziemnego w U S A. Jeszcze tak z dwa tygodnie temu utrzymywały się, czy tam trzy tygodnie temu utrzymywały się prognozy pogody zapowiadające upały w Stanach Zjednoczonych, przez co notowania gazu ziemnego delikatnie wzrosły. Natomiast już ostatnio ta pogoda jednak stała się łagodniejsza, prognozy zakładają raczej umiarkowane temperatury, więc można się spodziewać, że ten popyt jednak nie będzie wyjątkowo duży. Ogólnie rzecz biorąc, notowania gazu ziemnego raczej poruszają się właśnie obecnie w trendzie bocznym i można oczekiwać, że dopóki nie wystąpi jakiś impuls znaczący pogodowy, to ta sytuacja może się utrzymać. Podobnie zresztą wygląda sytuacja na rynku miedzi, czyli tutaj również mamy do czynienia z pewnym, pewnym rodzajem takiej konsolidacji w okolicach tegorocznych minimów, z próbami takich znaczących ruchów ze strony popytowej, ale próbami, które są szybko hamowane przez stronę podażową. Na rynku miedzi również te mieszane dane makroekonomiczne i obawy dotyczące globalnego popytu na miedź, obawy o spowolnienie gospodarcze są głównym czynnikiem, który obecnie hamuje potencjał wzrostowy notowań miedzi. I to jest kluczowa informacja.
Co więcej, ta awersja inwestorów do ryzyka, która pojawiła się ostatnio też w związku z wzrostem napięć politycznych na świecie, także powstrzymuje notowania miedzi przed wzrostami, ponieważ jest to, jest to faktycznie taki surowiec, który jest zależny od nastrojów na globalnym rynku, jest bardzo koniunkturalny. Ostatnio pojawiły się informacje ze strony International Copper Study Group, która publikuje fundamentalne informacje z rynku miedzi. Ostatni raport podał, że w pierwszych czterech miesiącach bieżącego roku na globalnym rynku miedzi utrzymywał się deficyt. I oczywiście to jest czynnik, który nieco wspiera notowania miedzi, ale tylko krótkoterminowo, nie na długo, dlatego że to jest czynnik, który dotyczy już w dużej mierze przeszłości. Jednak parę miesięcy na rynkach surowcowych to jest wręcz cała wieczność w kontekście handlu na tych, na tych rynkach i obecnie już te informacje specjalnie cenami nie wstrząsnęły. Zresztą na razie utrzymuje się jednak, utrzymują się oczekiwania, że bieżący rok może być na rynku miedzi neutralny, jeżeli chodzi właśnie o równowagę popytu i podaży. Kolejnym czynnikiem, który właśnie ogranicza potencjał wzrostowy, są nie tylko mieszane dane makroekonomiczne i obawy dotyczące kondycji globalnej gospodarki, ale także w takim mniejszym zakresie niepewność dotycząca przyszłości relacji handlowych między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. Chiny są największym konsumentem miedzi na świecie. No i oczywiście tutaj jakiekolwiek próby porozumienia ze Stanami Zjednoczonymi pozytywnie wpływają na ceny, no, ponieważ one również pozytywnie wpływają na informacje, na oczekiwania dotyczące sytuacji w globalnej gospodarce. No jednak obecnie mało który inwestor wierzy w to, że uda się wypracować jakikolwiek handlowy kompromis między U S A a Chinami, no a to oczywiście jest czynnik, który ogranicza potencjał wzrostowy. Jeśli chodzi o metale szlachetne, to ostatnio sytuacja faktycznie tutaj była bardzo dynamiczna i bardzo ciekawa. Na rynku złota doszło do wybicia się notowań na tegoroczne maksima i kilkuletnie maksima w okolicach tysiąca czterystu pięćdziesięciu dolarów za uncję. Jednak później te notowania spadły. Nie zmienia to faktu, że na wykresie ta sytuacja wciąż wygląda bardzo dobrze i wygląda prowzrostowo. Notowania złota jednak nadal poruszają się blisko tegorocznych maksimów i mają szansę na to, żeby dalej rosnąć. Warto jednak tutaj wspomnieć o tym, że sytuacja na rynku amerykańskiego dolara ma przeważające znaczenie w przekształtowaniu się notowań złota.
A to właśnie sytuacja na rynku amerykańskiego dolara może być w najbliższych dniach bardzo dynamiczna. Pamiętajmy, że pod koniec lipca Rezerwa Federalna ma podjąć decyzję w sprawie poziomu stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Obecne założenia są takie, że faktycznie do obniżki stóp dojdzie, ale pytaniem takim głównym jest to, jak duża będzie ta, ta obniżka stóp procentowych. Jeżeli ona będzie większa od oczekiwań, wyniesie co najmniej pięćdziesiąt punktów bazowych, to można spodziewać się spadku notowań amerykańskiego dolara i kontynuacji wzrostów notowań złota. Natomiast mniejsza obniżka jest już raczej uwzględniona w cenach. Analogicznie wygląda sytuacja na rynku srebra, srebra, które ostatnio nadrabiało swój dystans do złota. Notowania srebra poruszają się obecnie powyżej, znacząco powyżej poziomu szesnastu dolarów za uncję. I tutaj również ta sytuacja wygląda nieźle, aczkolwiek krótkoterminowo można oczekiwać, że będzie nerwowo, albo przynajmniej, że te notowania mogą spróbować wypracować pewne odreagowanie spadkowe, chociażby czysto techniczne. Na rynku platyny tak naprawdę sytuacja wygląda ostatnio dość rozczarowująco w porównaniu ze złotem i srebrem. Tutaj również jednak ta presja wynikająca z faktu, że platyna jest głównie takim surowcem przemysłowym, wywiera pewien negatywny wpływ na notowania. Podobnie zresztą było na rynku palladu, gdzie ostatnio raczej dominowała strona podażowa, aczkolwiek ona dominowała po wcześniejszej serii dość wyrazistych zwyżek. Na rynku palladu wciąż utrzymuje się najbardziej korzystna dla kupujących e, sytuacja fundamentalna, a mianowicie przedłużający się deficyt. W ostatnim czasie dość nerwowo było na rynkach zbóż. E, występowała duża zmienność notowań kukurydzy, soi i pszenicy, aczkolwiek kierunek zmian ostatnio no, nie był zbyt wyrazisty. Po tych wzrostach, które widzieliśmy na rynkach zbóż od połowy maja do mniej więcej połowy czerwca bieżącego roku, później te notowania nieco odreagowały spadkowo. W zasadzie ten ruch z ostatnich tygodni można uznać za pewną konsolidację, nerwową konsolidację. Tak jest właśnie na rynku kukurydzy, jak również na rynku soi w Stanach Zjednoczonych. Natomiast na rynku pszenicy widzimy, że tutaj ta strona podażowa nieco mocniej zadziałała i widzimy to, że to odreagowanie spadkowe jest większe. Jeżeli chodzi o sytuację fundamentalną na rynkach zbóż, to w ostatnim czasie to wyhamowanie wzrostów wynikało z lepszych prognoz pogody, które z kolei obudziło oczekiwania i nadzieję na lepsze zbiory zbóż w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście te susze i te ulewne deszcze i w ogóle bardzo dużo wyzwań, które spotykało farmerów amerykańskich w bieżącym sezonie, To już i tak doprowadziło do spadku oczekiwań dotyczących produkcji zbóż w tym kraju. Natomiast podaż kukurydzy czy też soi wciąż jest duża i tutaj raczej nie ma ryzyka, że nie nadąży ona za popytem, a więc ten optymizm jednak już został wyhamowany. Podobnie zresztą sytuacja wygląda na rynku pszenicy, gdzie ta presja podażowa wręcz jest jeszcze większa. Oczywiście, jeżeli chodzi o pszenicę, to tutaj również był czynnik, który pozytywnie wpływał na ceny wcześniej, a mianowicie susze w Europie, także w Polsce, które przyczyniły się do obniżenia prognoz produkcji pszenicy i ogólnie zbóż w Europie. Natomiast w wielu rejonach świata ta produkcja pszenicy zapowiada się na dużą i też będzie ona raczej wystarczająco duża, aby zaspokoić popyt. Na rynkach zbóż również ważne są informacje dotyczące negocjacji handlowych między U S A a Chinami. Tutaj głównie ten czynnik wpływa na notowania soi, ponieważ Stany Zjednoczone i Chiny są kluczowymi graczami na globalnym rynku soi. Stany Zjednoczone pod kątem eksportu, a Chiny pod kątem importu i konsumpcji. Natomiast tutaj już od dłuższego czasu niewiele się zmienia. Mianowicie możemy oczekiwać, że jednak jakieś tam zgrzyty dyplomatyczne między U S A a Chinami pozostaną, co będzie czynnikiem ograniczającym wzrosty, możliwość, potencjał wzrostowy cen soi. I w końcu krótkie spojrzenie na rynek soft commodities, cukier, kawę, kakao oraz bawełnę, gdzie ostatnio działo się wiele i było bardzo, bardzo emocjonująco. Zacznijmy od notowań cukru. Na rynku cukru notowania spadły do okolic tegorocznych minimów, spadły poniżej poziomu dwunastu centów za funt. No i obecnie poruszają się one właśnie w okolicach tegorocznych minimów. To oczywiście zwiększa szanse na to, że te ceny powrócą do wzrostów, chociażby z czysto technicznego punktu widzenia. Natomiast te ostatnie zniżki faktycznie były dynamiczne i one wynikały przede wszystkim z rozczarowującego popytu na, na cukier i z dużej podaży surowca i co więcej z oczekiwań, że ta duża produkcja nadal się będzie utrzymywać w tym i w przyszłym sezonie. Natomiast jeżeli chodzi o notowania kawy, to tutaj widzieliśmy po wcześniejszej serii zwyżek z kolei odreagowanie spadkowe, które utrzymywało się również w ostatnich dniach. Notowania kawy no przede wszystkim traciły na wartości ze względu na polepszenie pogody w Brazylii i ogólnie na dużą produkcję kawy na świecie. Tutaj raczej niewiele wskazuje na to, żeby, ten, żeby ta podaż się zmniejszała.
Jeśli chodzi o notowania kakao, to tutaj z kolei widzieli, widzieliśmy w ostatnich dniach dynamiczny powrót do zwyżek. Notowania kakao w Stanach Zjednoczonych przekraczają już poziom dwa tysiące pięćset dolarów za tonę. I tutaj mieliśmy do czynienia z kilkoma czynnikami, które wsparły stronę popytową. Przede wszystkim ostatnio pojawiły się dane dotyczące dużego popytu na kakao w Azji i w Ameryce Północnej. To troszeczkę zamaskowało wcześniejsze słabe dane dotyczące popytu w Europie. I co więcej, ostatnio również pogoda w Afryce Zachodniej, czyli tym reje-, głównym rejonie produkcji kakao, jest niekorzystna. Pojawiają się problemy z dostawami do portów na Wybrzeżu Kości Słoniowej i te, te dostawy są po prostu mniejsze. No i już samo to generuje presję na wzrost cen. Pamiętajmy też, że niedawno pojawiła się decyzja Wybrzeża Kości Słoniowej i Ghany dotycząca obowiązkowych dopłat od importerów kakao, zamawiających właśnie kakao z tych dwóch krajów, już obowiąz-, obowiązujących od przyszłego sezonu. Czyli te, ta dodatkowa premia na, na ceny kakao właśnie z tych dwóch krajów może wywierać presję wzrostową na notowania kakao, ponieważ są to kraje, które generują około sześćdziesiąt, około dwóch trzecich w zasadzie produkcji globalnej kakao, a więc mają one decydujące znaczenie. No i w końcu warto zerknąć na to, jak wyglądała sytuacja na rynku bawełny, która no nie była najlepsza. Chociaż ostatnie dni przynoszą pewne odreagowanie wzrostowe, to ostatnie tygodnie i wręcz miesiące na rynku bawełny były bardzo słabe. Przede wszystkim tutaj znaczenie miała duża produkcja przy dość niepewnym popycie na amerykańską bawełnę. Pamiętajmy, że ten popyt generują przede wszystkim Chiny, które są uwikłane w konflikt handlowy ze Stanami Zjednoczonymi. I to konflikt, który nie wiadomo kiedy zostanie rozwiązany. W rezultacie notowania bawełny spadły do poziomów najniższych od około trzech lat. Dziękuję Państwu za uwagę i oczywiście zachęcam do uczestnictwa w kolejnych webinarach oraz zadawania pytań, jeżeli takie są.